Cześć moi drodzy, witajcie w Retrowizji razem z Paziem.
Hej ludzie, Paziu tutaj.
Jesteśmy w klubie, w barze Chaos na Marszałkowskiej 64, moi drodzy. Może jak pamiętacie lub jak wiecie, stworzyłem tutaj również strefę retro, która cały czas jest do waszej dyspozycji. Natomiast pomijając kwestię tego, że regularnie możecie tutaj grać w stare gry, odbywają się tutaj również planszówkowe giełdy, w których zdarza mi się uczestniczyć, oferując rzeczy no niekoniecznie związane stricte z planszówkami, ale trochę
Takie bardziej cyfrowe planszówki.
takie mało retro akurat się udało wyciągnąć, ale mamy też takie, które są nieco bardziej same trójkowe, ale zaraz sięgniemy do czegoś nieco bardziej retro chociażby, bo to wszystko tutaj jest, zresztą będziecie mieli też w jakiejś przebitce, w jakimś przejściu, więc to wszystko zobaczycie.
Mhm.
I moi drodzy, ogółem chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o wszelkie inicjatywy warszawskie, to nieustannie będę propagować to, żeby się spotykać, rozmawiać, mówić bezpośrednio o naszej pasji.
Tak, to prawda.
Myślę, że w Chaosie jeszcze nieraz spotkamy się po warszawskiej giełdzie retro gamingowej, ale mamy też okazję do tego, żeby spotykać się od tak, niekoniecznie przy okazji giełd, a takie wydarzenia planszówkowe są też tego bardzo dobrą okazją i przy okazji można ową wykorzystać.
Pewnie tak. Dokładnie. Ogólnie to tutaj tak Mariusz się spytał, wpadniesz? Ja mówię, dobra, wpadnę. No, rozchodzę się, bo w piątek grałem z kumplami w Pokemony długo, więc tak pomyśleliśmy, jaki może być temat. I jako, że już pół roku prawie, no dobra, naginając, jeszcze 2 miesiące, tak, w czerwcu, więc naginając jeszcze 2 miesiące do pół roku, ale parę miesięcy minęło od premiery Switcha 2 i teraz mogę zadać Mariuszowi pytanie, a Mariusz może mi zadać pytanie, dlaczego ja kupiłem Switcha 2, a dlaczego Mariusz jeszcze go nie kupił?
No, bez mała. W czerwcu było, tak. Dlaczego Mariusz go jeszcze nie kupił? Nóżkę ma bardzo dobrą, a szczególnie w porównaniu do pierwszego Switcha, pierwszej edycji, bo wtedy to wszystko ma dobrą nóżkę.
Tak.
Natomiast wiele można na temat tej konsoli powiedzieć. Myślę, że już bardzo wiele było powiedziane i ja mimo wszystko cały czas pozostaję nieprzekonany, bo jak dla mnie, jak zwykle, kwestia hardware'u jest drugorzędna, przede wszystkim chodzi o software.
Mhm.
I mimo tego, że można by tutaj do wielu rzeczy się czepiać, można też wiele rzeczy pochwalić. Natomiast mi cały czas brakuje tytułów, które będą dla mnie po pierwsze wydane po ludzku, czyli tak, że nie będziemy okradani, bo to jednak dosyć istotne, kiedy chcemy być kolekcjonerami albo po prostu nie chcemy być wykorzystywani przez korporacje, to ważna rzecz.
Tak.
A po drugie, to biorąc pod uwagę to, że crossgenowość wygląda tutaj bardzo dyskusyjnie, mówiąc delikatnie, szczególnie w wypadku deweloperów third party, powołując się chociażby na Square Enix, bo to jest skandaliczne, Capcom też zresztą, to ciężko jest być
Mhm. Ale to powiedz tak, o co chodzi, bo...
Przede wszystkim chodzi o Dragon Questa, chodzi o Resident Evil, chodzi o to, jak produkowane są te keycardy, chodzi o to, że nawet kiedy kupimy sobie grę na pierwszego Switcha, w tym wypadku konkretnie mam na myśli kompilację Dragon Questa jedynki i dwójki, czyli zremakeowanej wersji, to w momencie, kiedy będziemy kupić w stanie pełnoprawny kartridż na pierwszego Switcha, to nie będzie aktualizacji na Switcha 2 automatycznej.
Mhm. Tak. Ani płatnej, ani bezpłatnej.
Ani żadnej.
Tak. Co jest dziwne, bo na przykład Pokémony w wydaniu na wersji na Switcha 2 mają wersję na pierwszego Switcha na cartridge'u i potem jest upgrade pod Switcha 2.
I
Czyli ten upgrade jest razem na tym cartridge'u. Więc spokojnie Capcom czy Square mogliby to zrobić.
tak.
Tym bardziej, że ludzie by naprawdę chcieliby, nawet tak przejściowo, no bo nie wiem, będą chcieli sobie potem kupić Switcha 2, to i też by ludzie kupili tak już z myślą o tym, że już kupię na zaś.
Oczywiście, że tak. Wiecie, to też jest tak, że tak bardzo subiektywnie, indywidualnie, cały czas biję się z tym, że kurczę, wyszła nowa konsola Nintendo, której nie mam. Zawsze starałem się mieć tę konsolę na bieżąco, bo w miarę możliwości, tak jednak.
No to prawda.
I teraz mimo tego, że tak akurat sytuacja się ułożyła, że i możliwości się pojawiły, to zabrakło chęci. I to pierwszy raz w historii Nintendo, kiedy ja, który uważam się za jednak entuzjastę tej marki, stwierdziłem, że no dalej nie czuję się zobligowany, dalej nie czuję hype'u, hype'u w ogóle nie czuję. W ogóle nie czuję hype'u. I dalej to podtrzymuję. Nie uważam jednak, że oczywiście jest to sprzęt niegodny zakupu w żadnym wypadku. Warto go mieć, ale czy tak samo warto go mieć mając Switcha pierwszego, to jest już kolejny temat. Tak.
To znaczy, ja jestem ciekaw, ile to odrywanie się Nintendo od pierwszego Switcha będzie trwało, bo przy Wii U i przy Wii to było bardzo szybko.
To prawda.
Nintendo powiedziało, dobra, macie tu Zeldę, koniec. Koniec z Wii U.
Tak.
Wszyscy idziemy na Switcha. Z Wii było też, chociaż inni długo supportowali, na przykład Ubisoft z Dance'em.
No też kwestia ilości sprzedanych egzemplarzy konsol.
Tak, ale to też wbrew pozorom, patrząc przez pryzmat ilości sprzedanych egzemplarzy, to też było bardzo szybko przeskoczenie na Wii U.
Mhm.
To było, powiem wam szczerze, zaskakujące, bo Wii U nie było taką konsolą, która miała od początku dużo pewności. To była konsola, gdzie ludzie się zastanawiali, Bardziej, że jakoś to się uda przeciągnąć, bo Nintendo potrafi dziwne rzeczy przepchnąć, niż to, że Wii U daje ci taką dużą pewność siebie.
Mhm.
Ale Nintendo i tak szybko przeskoczyło.
Tak. Na niepewny grunt.
Tak, z jednej strony chciałbym, żeby tak było, bo mam trochę dosyć tego długiego odrywania poprzedniej generacji, tak jak to miało miejsce przy dziewiątej generacji konsol, jeżeli chodzi o Xboxa i PlayStation, gdzie tak naprawdę dopiero w tym roku mieliśmy odrywanie.
<laughs>
Jeszcze i to odrywanie nie było tak zrobione bez chamskiego wymuszania, jak na przykład fakt, że tak niektóre gry u nas były wydawane tylko na PS5, a fizycznie na przykład miały wersję na PS4 wydane w Japonii, na przykład taki na przykład Persony, nie Persony, tylko ta Metaphor był wydany w Japonii na PS4 fizycznie, a u nas na PS4 był wydany tylko cyfrowo i w pudełku na PS5.
Mhm. ReFantazio.
Co można powiedzieć, że to no bo na PS5 się więcej sprzedaje. No nie do końca. To jest też wzięte po to, żeby pokazać ludziom, że jest nowa generacja. I po prostu wydaje mi się, że Nintendo będzie chciało tą szybką adaptację zrobić, dlatego też ta cena Switcha 2 w Japonii jest tak bardzo, jest tak ostra, bo u nas Switch 2 kosztuje te 2000, już można poniżej 2000 nawet dorwać czasem, ale w Japonii kosztuje 1500.
Można.
No za 1500 to większość ludzi by nawet kupiła i machnęła, bo to tyle samo co za pierwszego Switcha. U nas przynajmniej.
Tak. Tak, znaczy, wiecie, to jest też tak, że przyznam, nie za bardzo mam wrażenie, chodzi tutaj o kwestię ceny, bo to nie jest konsola, która jest wyceniona w jakiś skandaliczny sposób. Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę to, co zaoferowała w tym momencie, okej, może to kogoś satysfakcjonować, ale jednak w perspektywie to jest dobry zakup, a za każdym razem, kiedy słyszę tego typu pytania, które powtarzają się od wielu generacji na przestrzeni lat, kiedy jednak śledzimy ten rynek, o, to może warto kupić później, kiedy będzie kolejna edycja. Tak, to PlayStation 1 też warto było kupić, jak było PlayStation 2, bo będzie wsteczna kompatybilność.
Tak.
Tak sobie można nieustannie odwoływać, że później, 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 później.
Można.
Nie o to chodzi. My jesteśmy już, mówiąc zupełnie wprost, w innym stopniu zaangażowania. Nie jesteśmy w stanie czekać, jeżeli chcemy grać w gry. My nie myślimy o nadmiernej optymalizacji tego, że będzie taniej, będzie lepiej. My na to nie czekamy. My chcemy mieć nowe, dobre gry. I tyle. Moim zdaniem ich nie ma.
Tak.
I dlatego tego nie kupiłem.
No bo, ale kupiłeś jedną grę na Switcha 2.
Nie jedną.
No to jakie kupiłeś?
Dwie Zeldy, to już siłą rzeczy, jeżeli chodzi o wersję, rzecz jasna.
Ale to dobre, to twoja półka się domagała, no to rozumiem.
Czyli tego nawet nie liczymy. Dobra, to jest oczywiste.
Tak, tego nie liczymy, to jest oczywiste.
Bananza, tak.
Bonanza. No bo powiem wam szczerze, jak...
Wpadła, tak. Kirby też wpadnie, chociaż tak naprawdę to nie jest oczywiście nowa gra.
Tak, ale bo ogólnie to było z Bonanzą, to było tak, że przywiozłem Switcha 2 do Mariusza i pokazałem mu tą Bonanzę.
Forgotten Lands. Ładne.
No i było, że ładna, no i że czuć ten klimat 64, czuć.
Czuć. Bardzo.
I to chyba była taki, to był chyba ten moment, gdzie najbardziej czułeś, tak?
Chwyciło, tak.
Gdzie najbardziej chwyciło. Ja powiem wam szczerze, po tych paru miesiącach, gdzie na Switchu 2, poza momentami, gdzie na przykład gram w gry na Playaku, które albo na Switchu 2 nie mają wersji fizycznej, albo po prostu nie wyszły na Switchu 2, to u mnie Switch 2 jest najbardziej pracującą konsolą. I powiem wam, że no nie wróciłbym do poprzedniego Switcha, bo menu działa szybciej, bo na przykład takie Pokemony z EA działają bez jakiegoś chrupnięcia, nie miałem jakiegoś większego chrupnięcia.
No tak.
Fakt, że z EA to jest bardzo, że tak powiem, niskobudżetowa gra z dużo budżetowej marki. Pewnie w poniedziałek u mnie, jak to kręcimy, to pewnie w poniedziałek o tym się wypowiem dłużej, o filmiku takim porannym, ale...
Ale skoro ci wejdę w słowo, bo to się doskonale kompiluje z tym, jak to wybrzmiewa i jakie są fakty. Pokemony z EA. Troszkę nie chcę być nadmiernie kąśliwy, jednak to, o czym będziesz mówić względem budżetowania i chęci tego, jak optymalizować dochód, to wychodzi doskonale.
Tak, bo to trzeba powiedzieć, że Nintendo, kiedy były te liki z Pokémon Company, ile kosztuje produkcja poszczególnych gier, bo powiedzmy sobie szczerze, bo Zelda kosztowała 100 milionów, Pokémony kosztują 20 milionów, te następne, co wyjdą, i te, co teraz wyszły z EA, kosztowały jakieś 13 milionów. To są małe pieniądze porównując do budżetów. I wiem, że nad Pokémonami czuwa Pokémon Company, Nintendo ma tam mniejszościowy udział, więc ogólnie teoretycznie Pokémon Company jakby chciało zrobić wysokobudżetowe 4K Pokémony na PlayStation 5, to Nintendo by nic nie zrobiło. Ale, no mówię teoretycznie, bo tam pewnie teoretycznie.
Teoretycznie.
Ale ogólnie jeżeli chodzi o pracę działania, o to, czy miałem jakiś problem z emulacją wsteczną, nie miałem, wszystko działało mi świetnie, płynnie. I teraz jest pytanie, czy żałuję, czy na przykład teraz jakbym mógł o te dwie stówy taniej kupić Switcha 2. Powiem wam tak, z perspektywy czasu pewnie nie żałuję, bo mogłem wejść na drogę tej konsoli najwcześniej jak się da.
No to jest też ważne. To jest też ważne.
No bardzo ważne.
Bo jednak płacimy za No co ty?
Rozładował się pewnie.
Ten się rozładował zapewne, moi drodzy, w związku z tym zmieniła nam się orientacja.
Oho!
A, na szczęście nie wszystkim, nie tak szybko.
Oho! I Mariusz się fleksuje swoją prawą ręką, ja nie mogę. Dobra. O nie! Lewą ręką to ja też mogę. Przepraszam, zepsułem dowcip. Dobra, lecimy dalej.
Moi drodzy, to jest tak, że polecimy dalej jak najbardziej, natomiast ja też nie wiem, jak długo będę w stanie...
Jak długo ten stand niejasny będzie działać.
Tak. <laughs>
Ale dobra, to lecimy krócej.
Ja bym chciał tylko się odnieść do tego właśnie, co powiedziałeś, bo to jest bardzo istotna kwestia, że jeżeli chodzi o to, że przede wszystkim, albo w dużej mierze korzystasz właśnie ze wstecznej kompatybilności, to dla mnie to też jest bardzo mocny argument.
Tak.
Ale między innymi właśnie dlatego, że jestem przekonany, że gdybym teraz miał okazję kupić na rynku wtórnym, który przyznam sobie cenię, Switcha 2 z barterem lub częściowym barterem, to bym się nie zastanawiał. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o kwestię twojego doświadczenia, że chciałeś po prostu nabyć nowy system w dniu premiery, żeby obcować z nowym systemem w momencie, kiedy jest dostępny od razu.
Żeby zobaczyć, jak on ewoluuje, jak będzie.
Tak jest, ale to, tak samo o tym myślę, nie jest powód wystarczający, by korzystać z tytułu z pierwszego Switcha, bo ma ładną wsteczną.
Tak.
To nie jest dla mnie argument. Ja bym chciał to mieć ze względu na ładną wsteczną, ale nie kupię dla tego systemu w okolicach premiery.
Dobra, to teraz mam takie szybkie pytanie. Wiemy dobrze, jaki jest przypadek, w którym byś kupił Switcha 2. Jakby Nintendo na premierę wydało wersję Zeldy. Kupiłbyś.
Tak, obawiam się, że nawet bez samej Zeldy.
A teraz jest pytanie, czy byś go rozpakował?
Nie, Zeldowego nie kupiłbym drugiego, który byłby nie Zeldowy.
<laughs> Ale dobra, to jakie byś potrzebował, ile byś potrzebował tytułów i jakie tytuły, bo wiem, że Metroid Prime 4, który wychodzi, no nie jest dla ciebie dużym, nie jest dla ciebie...
Znaczy jest koniecznym zakupem, ale nie jest dla mnie sell pointem tego, żeby kupować nowy system.
Tak, bo ty nie lubisz kamery z oczu bohatera, więc wiem, że to nie jest dla ciebie sell point, Pokemony tak samo, więc powiedz mi, jakie tytuły byłyby dla ciebie sell pointem?
Tak, gubię się. W wypadku Nintendo przede wszystkim w tym wypadku pomyślałbym o tym, żeby w końcu third party deweloperzy nie byli obarczani przez Nintendo olbrzymimi opłatami za pełnoprawne kartridże, byśmy mogli doczekać się nowych premier multiplatformowych, które będą w odpowiedniej jakości, przede wszystkim chodzi mi o RPG, które będę w stanie kupować na drugim Switchu, które nie będą odbiegały jakością od standardów obecnej generacji.
Tak, to jest bardzo ważne, bo tak, bo my lubimy niskobudżetowe JRPG, a te niskobudżetowe JRPG wychodzą często na Switchu, bo w Japonii Switch ma 80 parę procent rynku, gdzie 15 czy 16% jest dla PlayStation, a 2% jest dla Xboxa, więc no muszą wydać na tym Nintendo i na PC-cie.
A my tego nie mamy. Tak.
Więc ogólnie oni wydają i nawet teraz bronią tych game cardów. Dlaczego? Bo dla nich jest to taniej. Bo Nintendo taka jest różnica pomiędzy cartridge'em a tą. Bo Nintendo z jednej strony promuje 4K, ale z drugiej strony cartridge nie mają takiej pojemności, żeby pod to 4K i się robi taki, wiecie, bałagan. A nas to boli?
Zamierzony.
Tak, zamierzony. A nas to boli, bo na razie wygląda na to, że my będziemy mogli kupować gry na Switcha tylko dopóki będą te wersje na Switcha pierwszego. Czyli my jesteśmy jako kolekcjonerzy zmuszeni do kupowania gorszych wersji, żeby grać na lepszym sprzęcie, bo po prostu Nintendo tak zrobiło z swoimi nośnikami.
Ja na szczęście zmuszony się nie czuję, dlatego nie kupuję. Natomiast ręka mi drętwieje, w związku z tym do tej puenty będziemy musieli dojść teraz.
Dobra, i teraz puenta.
<laughs>
Czyli tak, dla Ciebie JRPG. Dla mnie oczywiście, ja od Nintendo wymagam jakichś nowych marek i utrzymania w jakości w tych, co mają teraz, żeby nie siedzieli tylko na portach i remasterach, żeby wrzucili coś nowego i świeżego i tyle. Mi to tyle wystarczy.
Mi też wystarczy bardzo niewiele. Czekam, aż dostaniemy chociażby fragment tego, jak niewiele oczekujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Trzymajcie się. Cześć.
Pa, pa.